Cześć, czołem, Tomasz Migdałek, Birofile w Logopiwie, kolejne wydanie piwnych okazji. Zaczynamy od Biedronki, oferta do 3 sierpnia, tutaj Budvar Dark za 3,99, a także kolekcja Konesera Komes, Browar Fortuna, 4 piwa plus szkło degustacyjne 34,99. To tyle jeśli chodzi o Biedronkę. My już przechodzimy do Kauflandu, oferta do 3 sierpnia, Jabłonowo piwo lekkie 2,5% na miodzie z pomarańczą lub cytryną 4,99 za półlitrową butelkę. Wychodzimy z Kauflandu, jesteśmy już w Dino, oferta do 2 sierpnia. Tutaj stary browar Kościerzyna, Red Lager lub ciemna dziesiątka 3,59, a także osiemnastka, czyli piwo udające destylat 3,49 za małpkę. Opuszczamy Dino i jesteśmy w Polomarkecie, oferta do 2 sierpnia, tutaj z aplikacją lub z polokartą za 6,49 browar Pinta, atak chmielu Aja Pale Ale lub Hazy Morning, a oprócz tego piwo żywe, niepasteryzowane z browaru Amber w cenie 4,49 zł. To tyle jeśli chodzi o Polomarket. My już przechodzimy do Aldiego, oferta do 30 lipca włącznie. Tutaj piwo Obołoń Premium, puszka 3,99, a także lwowskie 1715 również 3,99. Jesteśmy już w Netto, oferta do 3 sierpnia. I tutaj mamy Amber Czarny Bez za 4,99, Bucha z Tenczynka za 7,99, wybrane piwa z browaru Tenczynek 6,99, Bractwo 4,49, noteckie różne warianty 3,99, piwa z innych beczek 6,99, Grimbergen 3,99, Brooklyn 3,99, Guinness 5,99 za puszkę i 44,99 za beczkę Budweisera. To są propozycje przygotowane przez Netto, a my już przechodzimy do Lidla. Oferta od 28 lipca. Tutaj Be Like Mitch lub King of Hop z Ale Browaru 7,99 za butelkę. Browar Moczy Broda, piwa z serii Jungle Fruits 7,99 za butelkę. Wraca browar Artezan, tutaj mamy piwo Pacific lub Prędkościomierz, oba piwa w cenie 8 zł 99 groszy. Browar Trzech Kumpli, dwa klasyczne piwa z browaru Trzech Kumpli w puszkach, Kalifia, a także Pan i Pani, oba piwa za 11,99 i to jest wyróżniająca się cena.
Jak na półlitrowe puszki z polskiego kraftu w Lidlu. 11,99 te dwie propozycje z browaru Trzech Kumpli. I na sam koniec dobrze już znany zestaw z browaru Inne Beczki, czyli 6 puszek w zestawie, puszki 0,33 w cenie 29,99. Zisu, Apa, Jungle IPA i Miami Lager. Ten zestaw się już w Lidlu wielokrotnie pojawiał. Drodzy moi, tak to wygląda w tym tygodniu. To wydanie Piwnych Okazji dobiega końca. Mam nadzieję, że coś ciekawego dla siebie wybierzecie. Ja tradycyjnie dziękuję Wam za uwagę i tradycyjnie Was pozdrawiam. Tomasz Migdałek, Birofile w Logopiwie. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!